Miło mi Cię powitać w kolejnej mini lekcji poświęconej tym razem nurtowi, którym był pop art. Pop art kojarzony jest głównie z działalnością twórców amerykańskich. Mało kto jednak wie o tym, że jest to kierunek, który narodził się w Europie, a konkretnie w Wielkiej Brytanii. Natomiast rzeczywiście w Stanach Zjednoczonych rozwinął skrzydła. Przypatrzmy się jednak brytyjskim początkom pop artu. W roku 1953 powstaje Independent Group, czyli taka grupa artystów, która zaczyna tworzyć w nowy sposób, w taki sposób, który później właśnie zostanie nazwany pop artem. Już w następnym roku Lawrence Alloway, brytyjski krytyk, pisarz, twórca, zaczyna używać nazwy pop art w odniesieniu właśnie do tych nowych zjawisk. Pop art to taki skrót, który zastosował Alloway, bo pełna nazwa tego nurtu brzmi Popular Art. No i mamy kolejne takie przełomowe wydarzenie w dziejach tego nurtu, czyli wystawa w Londynie w roku 1956, This is Tomorrow, czyli To jest jutro, na której pokazali swoje prace artyści, którzy właśnie przyczynili się do narodzin tego nowego nurtu. Na tej wystawie zaprezentował się m.in. Richard Hamilton, artysta, który będzie jednym z ważniejszych reprezentantów pop artu w Europie. I jedną z taką bardziej znanych jego prac jest kolaż. Kolaż, który możecie zobaczyć właśnie tutaj. Ten kolaż nosi dosyć taki skomplikowany tytuł, dosyć długi, a mianowicie co właściwie sprawia, że dzisiejsze mieszkania są tak odmienne, tak pociągające. Dobrze, ale przejdźmy już do artystów amerykańskich. Chciałam Wam przedstawić dwie takie ważne sylwetki, które właśnie należą do tego nurtu. Pierwszą postacią, pierwszym artystą to jest oczywiście Andy Warhol. Artysta, o którym nie można zapomnieć, nie można o nim nie wspomnieć przy okazji pop artu. Zasłynął on głównie dzięki swoim pracom, które wykonywał w technice sitodruku. Warhola interesował świat konsumpcji i ikony popkultury. Natomiast co ciekawe, dla Warhola takimi ikonami popkultury byli zarówno artyści ekranów, dużych i małych, i pojawiający się w telewizji i w kinie. Byli oczywiście Dla niego takimi ikonami popkultury artyści sceniczni, piosenkarze, muzycy, ale, no i właśnie tutaj warto na to zwrócić uwagę, dla niego ikonami popkultury byli też na przykład politycy, albo w ogóle ludzie, którzy byli związani, tak, z tą sferą właśnie taką polityczną, czyli nie tylko głowy państwa, nie tylko wodzowie, ale czasem też żony polityków. I również dla niego ikonami popkultury były postacie fikcyjne. Stąd na przykład Andy Warhol portretował także myszkę Miki. Ale tymi ikonami popkultury były dla Warhola również przedmioty martwe, to znaczy takie symbole właśnie tej konsumpcyjnej kultury. Więc na przykład bardzo często portretował, można tak powiedzieć, na swoich obrazach również opakowania różnych produktów, no chociażby słynne puszki zupy Campbell czy butelki Coca-Coli. Drugą taką bardzo ciekawą postacią był Roy Lichtenstein. Roy Lichtenstein to taki artysta, który tworzył wielkogabarytowe obrazy, które przypominały komiksy. On oczywiście komiksem bardzo mocno się inspirował i bardzo często przenosił po prostu kadry różnych swoich takich ulubionych komiksów na płótno w dużym formacie. Amerykańskich i nie tylko amerykańskich artystów tworzących w nurcie pop art było oczywiście znacznie więcej. Natomiast no, nie mamy tutaj możliwości opowiedzieć o nich wszystkich. Ale wiem z pewnego źródła, że zaraz dostaniemy pewną porcję ciekawostek dotyczących jednej z przywołanych tutaj postaci. Posłuchajmy. Warto wspomnieć o dziewczętach pojawiających się na obrazach Roya Lichtensteina. One mówią lub myślą bardzo często o tajemniczym Bradzie. Nie wiadomo, kim był ten Brad, ale niektórzy teoretycy sztuki uważają, że było to alter ego samego artysty Roya Lichtensteina. Bardzo dziękujemy za tę lekcję i do zobaczenia w lekcji kolejnej.